Witam wszystkie zodiakalne bliźnięta na czytaniu energii miesiąca sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Co w energii ogólnej? W energii ogólnej jakaś kobieta będzie dla Was bardzo istotna, na przykład. Może to być matka, siostra, możecie to być Wy, moje drogie panie. E, ogólnie taka troskliwość, opiekuńczość, matczyność, e, takie te emocje, które są związane, które nam się kojarzą z matką, z macierzyństwem. Być może potrzebujecie więcej takiego zaopiekowania się sobą, takiej wrażliwości, żeby ta wrażliwość Was się rozbudzała. Pozwólcie na to. E, może potrzebujecie takiego bardziej zaopiekowania się swoim ciałem, tak? Więc tutaj jakieś domowe spa, jakieś, nie wiem, zabiegi na przykład pielęgnacyjne. Może więcej sportu należy uprawiać. Na co zwrócić uwagę? Na dom. Zwróćcie uwagę na dom, na rodzinę, na domowników. Może tutaj właśnie ktoś z Waszej rodziny potrzebuje takiego wsparcia emocjonalnego i Wy to dojrzycie i będziecie jakby udzielali właśnie tej osobie tego wsparcia, ale też jakby, nie wiem, zaopiekujcie się domem. Może coś potrzebuje jakiegoś remontu, dopieszczenia, jakiegoś takiego wykończenia. Może tutaj trzeba wyjść do ogrodu, jeżeli macie ogród i tutaj, nie wiem, jakieś pielęgnacyjne zabiegi porobić wśród roślinek waszych. No i też zwróćcie uwagę na dom, jeżeli gdzieś jedziecie. Jeżeli jedziecie na jakieś wakacje dłuższe, to zabezpieczcie ten dom przed złodziejami, przed jakimiś awariami, tak? Bo tu mogą być jakieś awarie na przykład. Pierwsza połowa miesiąca, dużo stabilizacji, dużo e, takiego ugruntowania, podejmowania decyzji bardzo racjonalnych. Jeżeli mieliście jakieś kłótnie z kimś, jakieś tutaj właśnie nieporozumienia, to jest możliwość przeprowadzenia oczyszczającej rozmowy, która Was z tej kłótni uwolni. Tutaj też jest jakby pracowanie nad swoim zdrowiem emocjonalnym, nad swoim zdrowiem fizycznym. Em, I ogólnie jakby re-, zaczęcie realizacji swoich marzeń, tak? To jest takie ściąganie tych marzeń ze strefy mentalnej, ze swoich myśli do rzeczywistości. Pierwsze podejmowane kroki ku realizacji. Druga połowa miesiąca jest, e, jakby energią, która mówi o tym, że należy uporządkować swoją przeszłość, że wasza przeszłość może tutaj się odnawiać. Jakby te wszystkie rzeczy, które były zamiecione pod dywan, one teraz zostaną wysypane Wam i nie należy, na, nie należy znowu tego zamiatać pod dywan, tylko tutaj trzeba stawić czoła pewnym sytuacjom, które będą miały miejsce. Jest szansa na, e, wybaczenie komuś czegoś, jest szansa na pogodzenie się z kimś, na wyciągnięcie pierwsza ręki, tak? E, czy pierwszej ręki.
I tutaj też jest jakby taka namowa do tego, aby budować na solidnych, trwałych fundamentach, że coś tutaj trzeba zniszczyć, coś runie, tak? Coś zostanie przetransformowane w coś nowego. To jest coś na zasadzie, że do tej pory budowaliście wszystko na, jako zamek w piasku, na piasku, z piasku, a teraz należy to wszystko poburzyć i jakby zainwestować w coś lepszego, w lepszy kruszec i budować powoli swoją przyszłość taką bardzo stabilną, tak? I Wy to też właśnie będziecie czynić w drugiej połowie miesiąca. Praca, finanse. No i tutaj jest, są tak jakby dwojakie przekazy. Pierwszy jest taki, że mm, możecie mieć jakieś awanse, możecie mieć jakieś e, tutaj uznania w pracy, możecie piąć się w karierze do, do góry, tak? Ale to też mogą być jakieś sprawy urzędowe, tak? Jeżeli na przykład macie jakieś sprawy niezałatwione urzędowe, sądowe, administracyjne, to one będą właśnie się teraz pojawiały. E, zwłaszcza osoby, które mają własną działalność, to tutaj mogą być jakieś kontrole. Urzędy mogą się o coś dopominać, jakieś dokumenty będą chciały, jakieś kontrole tutaj będą poczyniane. Albo jeżeli będziecie chcieli właśnie podejmować własną działalność, to dużo będziecie załatwiać spraw urzędowych. Emocje, uczucia, no konflikty, no są konflikty wewnętrzne, są konflikty tutaj z innymi ludźmi, jest jakaś frustracja, zamykanie się na otoczenie, ale to też może być jakiś romans, wchodzenie w romans z innymi, z, z, z jakimś innym człowiekiem. Znaczy no mówię romans, ponieważ to nie jest karta miłosna, to jest karta bardziej takich właśnie romansów, fizyczności, pociągu seksualnego, fizycznego. Zobaczymy jeszcze, co tutaj karty chcą dopowiedzieć. No macie kartę potrzebujesz czasu, tak? Potrzebujesz czasu. Może być też tak, że single poznają kogoś, kto, no właśnie na początku będzie to taka znajomość bardziej, powiedziałabym, fizyczna, ale z czasem ona może przerodzić się w coś bardziej poważnego, tak? Ponieważ macie tutaj kartę miłosny, obrączek, tak? I kartę, która mówi, że ktoś ciebie, ktoś ciebie lubi, romans wisi w powietrzu, takie właśnie randkowanie, flirtowanie to jest bardziej pokazane. No i potrzeba czasu, tak? Potrzeba czasu, żeby to mogło rozwinąć się w coś, w coś większego. Jaka niespodzianka? Przychodzą do Ciebie pieniądze, czyli niespodzianką są pieniądze, ale niespodzianką są też jakby nowe możliwości, nowe wybory, podejmowanie nowych decyzji, wyborów i po prostu jakby takie zaryzykowanie, wejście w coś, tak? Coś nowego, to jest też um, niespodzianką może być jakiś pomysł, jakaś taka idea, rozwinięcie swoich talentów.
Jaka rada? Potrzebujesz zatrzymania, spokoju, takiej troszkę chwili samotności, żeby sobie coś przeanalizować. Podejmuj decyzje, które będą przemyślane, które będą niwelowały te ryzyko takiego jakby czegoś niepowodzenia, tak? Jeżeli będą jakieś przeszkody, to nie poddawaj się, ponieważ masz w sobie taką wewnętrzną mądrość do tego, aby je pokonać. I jakby jesteś znakiem powietrza, czyli tutaj bardzo mocno intelektualnym jesteś, tak? Więc ty sobie to wszystko przeanalizujesz i podejmiesz, podejmiesz słuszną decyzję, więc ym, myślę, że tutaj karty namawiają Ciebie do tego, abyś, abyś po prostu był takim analitykiem w tym miesiącu. Co tu jeszcze chce być dopowiedziane? No wszechświat stoi dla Ciebie otworem. Ty jesteś jak ten rycerz, pełen nadziei, pełen takiego honoru, takiej po prostu siły, waleczności i jakby wszechświat to widzi i daje Ci różne możliwości, tak? Masz rozległy wszechświat, czyli tak naprawdę możesz wszystko, co chcesz. Zobacz, tutaj jest jedynka, tutaj jest jedynka, więc jesteś jak, po prostu jak ten mag, który, który może wszystko, który może zaczarować swoją rzeczywistość. Właśnie, realizacja. Duża realizacja swoich marzeń. Znalazłeś klucz, ale właśnie są w tobie te lęki, obawy przed puszczeniem tego, przed zaryzykowaniem, tak? Więc pozbądź się tych lęków, ponieważ ty naprawdę jesteś silny, jesteś mądry, jesteś waleczny, waleczna i możesz, możesz w swoim życiu zamanifestować wszystko, tylko należy wyzbyć się tych lęków, które ciebie blokują. Taki przekaz dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Pa!